Sebastianowi H. grozi do 12 lat więzienia. Według nieoficjalnych informacji podczas przesłuchania nie wyraził on skruchy. Wczoraj wieczorem sąd aresztował go na 3 miesiące. Jestem na miejscu tragedii w Bożęcinie Dużym koło Warszawy. Ze mną jest m.in. Łukasz Zboralski, dziennikarz motoryzacyjny z portalu BRD24, który od początku przygląda się tej sprawie. Powiedz, Łukasz, co wiemy o Sebastianie H., kierowcy BMW?
No pewnie mieszkańcy wiedzą więcej, natomiast to, co my wiemy, że miał 26 lat, a więc należał do najniebezpieczniejszej grupy na polskich drogach. 18-24 lata to są ludzie, którzy powodują najwięcej wypadków, młodzi mężczyźni. W połączeniu z taką długą, prostą drogą przez wieś to jest mieszanka wybuchowa. Wiemy, że tego wieczoru on został poproszony przez właściciela pojazdu, bo nie był właścicielem pojazdu, żeby gdzieś ten pojazd przewieźć. Właściciel pojazdu twierdzi, że nie widział, że był ten człowiek pijany. Natomiast wiemy też już dzisiaj, że miał blisko 3 promile, ale niezauważenie tego to sąd będzie już musiał ocenić, czy można było nie zauważyć, że ktoś miał prawie 3 promile, bo nie można takim osobom oczywiście udostępnić samochodu.
Z punktu widzenia właściciela auta.
No i co jeszcze wiemy, że ten samochód, nie wiem czy z tym kierowcą, ale że ten samochód był w tej miejscowości dobrze znany z tego, że ktoś nim szalał po ulicy.
No właśnie i to pytanie ciśnie się na usta, czy to był jednorazowy wybryk, czy nie. Pan Jarosław Stolarski, dyrektor jednej z pobliskich szkół, no i mieszkaniec tutaj okolicy, coś wie na ten temat, a konkretnie co pan zaobserwował, proszę powiedzieć, i co pan z tym zrobił?
Znaczy ów BMW dosyć często driftowało, jak można tak powiedzieć, tak?
To auto.
To auto tak po Kosmowskiej, po Krótkiej, tak? Później po Kujawskiego do Pilaszkowej z powrotem. Na obu rondach do Zaborowa zawracało, tak? I było to zarówno w dzień, kiedy przekraczana była prędkość, jak i w nocy. Często pierwsza, druga w nocy.
Pan to zgłaszał?
Zgłaszałem to na 112.
I co mówili?
No, że przyjęli interwencję, tak, że wyślą patrol, no i dalej tego nie monitorowałem też.
Muszę państwu powiedzieć, że sprawdziliśmy, co z tym zgłoszeniem zrobiła policja. Okazuje się, że do miejscowej policji to zgłoszenie w ogóle nie dotarło. To jest temat tak naprawdę na inną rozmowę, na temat działania telefonów alarmowych, bo tu się rozmywa po prostu odpowiedzialność. Niemniej jednak te sygnały to nie były jedyne sygnały, bo mieszkańcy od dawna alarmowali, że to, co dzieje się tutaj na tym prostym odcinku ulicy Kosmowskiej, zakrawa na, no, po prostu woła o pomstę do nieba. Proszę powiedzieć, co pani widziała, co państwo robiliście w tej sprawie?
To znaczy tak, 2 lata temu siedziałam na tarasie i nagle, prawda, rozległ się huk, wybiegłam na drogę, bo to było późno w nocy i wydawało mi się, że gość uszkodził nam skrzynkę gazową i skrzynkę energetyczną. W związku z tym grozi to katastrofą ekologiczną.
I to nie był jedyny tego rodzaju wypadek. Tych wypadków tutaj było sporo, prawda?
To nie był jedyny. To nie był jedyny.
Co państwo z tym próbowaliście zrobić?
Składaliśmy minimum dwie petycje do Zarządu Dróg Powiatowych. Niestety raz przynajmniej spotkaliśmy się z tłumaczeniem, że ponieważ jest to droga powiatowa, nic się nie da zrobić, takiej praktyki się nie stosuje, mimo że to do końca mija się z prawdą.
A wnosiliście państwo o progi zwalniające, jeśli dobrze pamiętam.
Tak, o progi zwalniające też tak naprawdę chodzi nam o cokolwiek, tak, żeby w jakikolwiek sposób zareagować. I właśnie tak jak mówię, Zarząd Dróg Powiatowych najpierw Twierdził, że nie da się z tym nic zrobić na tego rodzaju drodze. Natomiast obecnie sołtys pytany o to, na jakim etapie jest sprawa, twierdzi, że próbuje coś z tym zrobić, niestety kopie się z koniem.
Panie wójcie, jest z nami wójt Sławomir Sumka, wójt gminy Stare Babice.
Dzień dobry.
Panie wójcie, co z tą petycją?
Szanowni Państwo, tak jak Pan usłyszał, petycja trafiła i Państwo powiedzieli, trafiła do Zarządu Dróg Powiatowych. Ta droga, o której mówimy, ulica Kosmowska, to jest droga powiatowa.
To wiemy.
I trafiła petycja do zarządcy drogi, który odpowiada za bezpieczeństwo i ułożenie.
Ale co pan robił, żeby wzmóc nacisk na starostwo, na zarząd?
Zarząd Dróg Powiatowych odmówił lokowania tej progów z uwagi na to, że droga jest bezpieczna, bo jest chodnik i ruch pieszych odbywa się po chodniku, a piesi są tutaj chronieni według zarządcy drogi.
No ale w sytuacji, kiedy kierowcy pędzą,
Natomiast patrząc na to, co też powiedziała pani, pan sołtys, ale zarazem radny, pan Remigiusz Fiołek wystąpił z taką inicjatywą i jako gmina przepracowaliśmy budżet na uruchomienie systemu SDK, to jest system dyscyplinowania kierowców, który na tej drodze chcieliśmy uruchomić.
a mówiąc po ludzku?
To jest system, który jeżeli pan przekracza prędkość 40 na godzinę, 50 na godzinę, zapala się czerwone, musi pan po prostu swoje odstać, uspokoić swoje emocje, żeby móc o ile nie przejedzie, bo tutaj mówimy o nietrzeźwym kierowcy.
O ile nie przejedzie na tym czerwonym, rzecz jasna. Czy można jakoś wzmóc nacisk na to, żeby w końcu, bo to nieprawda, że na drodze powiatowej, to sprawdziliśmy, nie mogą powstać tak zwane wyspowe progi zwalniające. Czy można wzmóc jakoś nacisk? No ma pan narzędzie jako wójt.
Znaczy, mam narzędzie takie, że mogę pisać pisma, ale zarządca drogi mówi o tym, mamy prawo, tak?
Właśnie.
I to prawo jest przede wszystkim najważniejsze. Mówi o tym, że on zarządza tą drogą, on kieruje tym ruchem, a mamy tragedię. Zginął 12-letni chłopiec, który miał marzenia, który miał przyszłość, a z drugiej strony jest historia rodziny sprawcy, która też w tym uczestniczy i która też poniesie tego konsekwencje.
No właśnie, no właśnie. Wszystko jasne, mieszkańcy tej samej ulicy, tej samej wsi.
Wszyscy żyjemy w jednej, tej samej ulicy, z tej samej szkoły.
Sławomir Sumka, wójt gminy Stare Babice. Te progi, proszę państwa, pewnie w końcu teraz powstaną, ale chciałbym kiedyś móc się z państwem spotkać, by móc powiedzieć, że Polak mądry przed szkodą, a nie po. Po wielkiej tragedii, do której doszło tu w Bożęcinie. Winien jestem państwu jeszcze jedno wyjaśnienie. Musieliśmy w związku z tą palącą sprawą zmienić nasze plany emisyjne. Reportaż, który zapowiadaliśmy dotyczący poszukiwań 16-letniej Oli, wyemitujemy w uwadze niebawem. To wszystko na dziś. Mimo wszystko spokojnego wieczoru państwu życzę. Do zobaczenia.